Witamy Was bardzo serdecznie. Z tej strony Zygmunt Kopacz oraz spotykamy się, żeby szybciutko przeanalizować wypowiedzi prezesa Urzędu Zamówień Publicznych pana Huberta Nowaka i skomentować to, co pan prezes mówi na bieżąco na konferencjach różnych w kontekście e-zamówień.
Mateusz Bartosiewicz. Posłuchajmy.
Wydaje mi się, że biorąc pod uwagę ten moment, kiedy byliśmy 2 lata temu, 3 lata temu, 4 lata temu, w tym obszarze, w którym ja funkcjonuję i z którym mam do czynienia od dwudziestu kilku lat, rzeczywiście jakość tych procesów i te możliwości się przesunęły. Oczywiście nie jest to jeszcze stan docelowy i wielokrotnie dostaję sygnały, tu coś nie działa, tam coś nie działa, tu poprawcie i tak dalej. No jesteśmy na dzień dzisiejszy na etapie, bardzo mi się podobało w roku 2012, jak organizowaliśmy Euro, jak te autostrady musieliśmy zapewnić na tą 2012 ich przejezdność, tak? I chyba większość z nas pamięta, że no nie było tych dwóch pasów, był jeden pas, no wszyscy psioczyli, tu się jakąś gumę złapało, bo przecież tam jeszcze te gwoździe, czy te różne wkręty tam leżały i tak dalej, więc tak było, ale minął kolejny rok, dwa i te drogi nam zostały, prawda, i nam służą i dalsze się rozwijają, więc wydaje mi się, że tak samo jest z tym procesem elektronizacji, że no trzeba kiedyś zacząć. Po prostu kiedyś trzeba zacząć. Wszyscy jesteśmy niezadowoleni, jak to się zaczyna, bo są utrudnienia i tak dalej. Wszyscy jesteśmy niezadowoleni na etapie wdrażania, no bo wtedy się pojawiają błędy. Tak naprawdę w założeniach pewne rozwiązania są dobre, ale jeżeli naszym interesariuszom też pojawiają się różne pomysły, które sprawiają, że, których nie przewidzieliśmy wcześniej pewnych ścieżek, bądź ewentualnie pod pełnym obciążeniem też zupełnie inaczej system funkcjonuje. Wszyscy doświadczamy tego na koniec kwietnia, tak, jak się rozliczamy, <laughs> ale też już wiemy, że nie odkładamy tego wszyscy na ostatni dzień, to się rozkłada i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że w dniu dzisiejszym ten poziom satysfakcji wszystkich powoli, powoli rośnie w tym obszarze, w którym ja funkcjonuję. Natomiast myślę, że z każdym rokiem ta jakość tych usług, ten pluralizm też w ogóle rozwiązań, które się pojawiają, bo pamiętajmy o tym, że są rozwiązania publiczne przez administrację, przez nas zapewnione, ale są też rozwiązania komercyjne i my też wspieramy te rozwiązania, jesteśmy za tym, żeby one funkcjonowały, żeby była właśnie ten pluralizm, bo to jest pewna konkurencja, to jest pewien rozwój, to jest pojawianie się tych usług, benchmarkowanie, rozwijanie i tak dalej, i tak dalej. I tu na pewno też z dostawcami, z wykonawcami tych platform czy rozwiązań komercyjnych my stoimy w jednym szeregu, w jednej linii i ich wspieramy.
Mateuszu, pan prezes powiedział, że wspieramy rozwiązania komercyjne, chcemy, żeby funkcjonowały, że jest to generalnie dobry kierunek, że jest przydatny benchmark, czyli porównanie e-zamówień, zakładam, produktu Urzędu Zamówień Publicznych do platform komercyjnych. Skąd taka wypowiedź twoim zdaniem?
Po pierwsze, na tym rynku nie od wczoraj funkcjonuje wyścig zbrojeń, więc co do zasady eZamówienia dołączają do peletonu, który już się dzieje od lat. No i od kogo ma się uczyć urząd, jak nie od praktyków, no bo siłą rzeczy mini portal, jaki był, każdy wie, właściwie nie był systemem, a był nakładką na ePUAP, stroną do szyfrowania ofert. Natomiast tutaj faktycznie mówimy o pełnoprawnym systemie. Nie można mówić tutaj o doświadczeniach, które jakkolwiek można było przenieść z mini portalu. No siłą rzeczy te doświadczenia, te jakieś dobre praktyki, które już się wytworzyły na rynku, można obserwować wśród rozwiązań komercyjnych. No a druga sprawa jest taka, że zdecydowanie jest przecież łatwiej w tej chwili działać urzędowi, mając właściwie połowę obłożenia pracochłonności w systemie, no bo tak naprawdę połowa rynku instytucji publicznych, które udzielają zamówienia, są w rękach platform komercyjnych.
A druga połowa działa faktycznie na mini portalu w tym momencie, czy zaczyna ewentualnie działać na e-zamówieniach lub zastanawia się, czy działać na e-zamówieniach, czy na platformach komercyjnych na okoliczność wyłączanego niedługo, bo za parę raptem miesięcy mini portalu. No tak, masz rację, bo tutaj
Bardzo racjonalne podejście i skądinąd bardzo dobry start, bo z jednej strony przeciąga się przejście z mini portalu na zamówienia pewnie nie wszystkich zamawiających, jak domniemuję, bo z tą czytelnością i intuicyjnością jest różnie. Natomiast no nie jest to właściwie połowa tortu, a pewnie jeszcze mniej, z racji tego, że wiadomo, że jeżeli mamy jakiś deadline, to wielu zamawiających będzie czekać do ostatniego momentu, więc faktycznie z perspektywy ledwo co wypuszczonej wersji produkcyjnej modułu składania ofert i odszyfrowania ofert, no to jest to bardzo, bym powiedział, komfortowa sytuacja i nie dziwi tym bardziej takie stanowisko.
może być to prezesowi na rękę faktycznie, że ma o połowę mniej pracy niż miałby, gdyby platform komercyjnych nie było. Połowę mniej pracy pod względem ilości postępowań, bo niekoniecznie pod względem ilości zamawiających. Zamawiających, którzy są u nas, może nie jest ich połowa, ale połowę przetargów robią, które faktycznie w kraju się dzieją. Mówiąc u nas, mam na myśli wszystkie platformy komercyjne, które funkcjonują oczywiście na rynku. Dobrze, to teraz przejdźmy do drugiego z nagrań, do drugiej wypowiedzi, którą pan prezes wygłosił w zeszłym roku na naszym POZAP-ie, tak jest, na którego kolejną edycję zapraszamy serdecznie.
Po zapie.
30 września się odbędzie.
Tym razem posłuchamy o tym, czy faktycznie tutaj mówimy tylko i wyłącznie o konkurencji, czy też jakiejś synergii pomiędzy zamówieniami a platformami komercyjnymi.
Wracam za chwilę.
Platforma e-zamówień nie jest platformą obowiązkową.
Mówię to od samego początku, kiedy ją budowaliśmy. Na pewno intencją nie jest zastąpienie portali komercyjnych, na pewno nie jest intencją też regulowania jakichś innych czynności tego ruchu zamówieniowego wcześniejszego u zamawiającego obiegu dokumentów, czy tego ruchu post-award, czyli nie wiem, fakturowania i tak dalej, i tak dalej. Takiej intencji absolutnie, absolutnie nie ma. Jak Państwo zauważą, platforma e-zamówień jest zsynchronizowana z nowym prawem zamówień publicznych. To też my, pracując w 2019 roku nad nowym prawem zamówień publicznych, drugi zespół pracował nad założeniami do projektu Platformy e-zamówień i budując platformę zamówień, zwróćcie Państwo uwagę, my w ogóle nie nowelizujemy tego nowego prawa zamówień publicznych, prawda? Ciekawe dlaczego? Bo 2 lata temu przemyśleliśmy założenia, przemyśleliśmy logiczny model danych i tak dalej, i tak dalej. I Państwo o tym nie wiedzieliście, bo byliśmy skupieni na nowym prawie zamówień publicznych, a my budowaliśmy założenia do tego projektu i ludzie musieli tak zapisywać w nowym PZP, żeby pewne rozwiązania później już były gotowe na potrzeby czy platformy, czy innych platform. I teraz, drodzy Państwo, z tego punktu widzenia ja chciałbym podkreślić, że po pierwsze, na pewno nie będziemy dążyć do tego, żeby platforma e-zamówień zastąpiła inne platformy, którymi Państwo się posługujecie, które są dla Państwa przyjazne, które są spersonalizowane, jak to się mówi, skustomizowane, więc to jest jak najbardziej Państwa decyzja. Te platformy będą się mogły z nami skomunikować poprzez API i tutaj też będziemy wystawiać w drugim kwartale 2022 roku API, więc będzie można to wszystko zorganizować. Na pewno też naszą ambicją nie jest poza ewentualnym rozwojem tych funkcjonalności, które mamy, budowania i rozszerzania tych kompetencji, bo uważamy, że każdy zamawiający, wziąwszy pod uwagę jego strukturę organizacyjną, częstotliwość zamawiania itd., itd., powinien sobie indywidualnie dobrać narzędzie, które jest dla niego najbardziej, najbardziej korzystne czy adekwatne. I kolejna kwestia, my nie będziemy nigdy mówić, że od 15 lipca musisz stosować platformę zamówień.
No jak widzimy, mamy kolejny przykład, Zygmuncie, wystąpienia publicznego, gdzie prezes podkreśla, że stoi murem za rozwiązaniami komercyjnymi, to znaczy jasno padł komunikat, zamówienia nie są po to, żeby zastąpić platformy komercyjne, że co do zasady zamówienia nie będą obowiązkowe od połowy lipca, mamy ten okres przejściowy.
Bardzo miłe słowa w ogóle prezesa, muszę powiedzieć.
Tak, oczywiście.
Bardzo jestem, no nawet nie zaskoczony, bo to jest super ekstra miły człowiek generalnie, ale że w ten sposób się odnosi do platform komercyjnych.
Tak.
Super, naprawdę szapoba.
Znaczy, przede wszystkim ucina jakiekolwiek spekulacje. To, co ja szczególnie w tej wypowiedzi lubię, to to, że faktycznie jest bardzo zero-jedynkowa, czytelna, sprawa jest jasna.
Nie ma musu. Kto chce, to może, zapewniamy rozwiązanie darmowe.
Dokładnie, nie ma musu. Jasne.
Jeżeli ktoś życzy sobie więcej, może spokojnie funkcjonować na narzędziach komercyjnych.
Mhm. Dokładnie. Natomiast no, są dwie kolejne kwestie, które tutaj w tym fragmencie padają. Przede wszystkim mamy pełniejszy obraz sytuacji. To nie jest tak, że zamówienia to jest tylko konkurencja do rozwiązań komercyjnych i odwrotnie. Tylko jak to jeszcze zresztą też na jednym z naszych kongresów mówił dyrektor Fiołek z UZP, to jest zaufana strona trzecia dla platform komercyjnych, czyli poprzez API ma nastąpić komunikacja. No i właśnie, jak to z tym API miało być, a jak jest?
No miało być inaczej. Miało być przynajmniej przy założeniach projektu, który tam był dofinansowany.
Mhm.
Pamiętam, jak mocno się w niego wgryzaliśmy. Mieliśmy zacząć od API, a potem mieliśmy budować system, żeby platformy miały czas do tego, żeby się do tego API podłączyć.
Tak jest.
Natomiast żeby najpierw zbudować API, to trzeba dokładnie wiedzieć, jak cały proces będzie wyglądał.
Procesy, bo jest ich tam wiele.
Procesy? Tak, oczywiście. I ja mam wrażenie, że to stworzenie API zostało przerzucone na sam koniec tego procesu, bo po prostu jeszcze nie było wiadomo do końca, co my wyprodukujemy.
Mhm.
Także w tym procesie faktycznie musiało się tam zmienić.
Tak.
O tym słyszeliśmy w tym wcześniejszym filmie, tam prezes porównuje, że to jak budowanie tych autostrad na euro, nie?
Tak. Mhm.
Że to nie było takie super ekstra łatwe i choroby wieku dziecięcego trzeba było przejść i wszyscy się irytowaliśmy, że nie ma jak przejechać i podobnie się irytujemy póki co z e-zamówieniami.
Mhm.
Natomiast no pytanie, czy wyjdziemy w końcu na tą dwupasmówkę, <clears throat> którą będziemy mogli potem śmigać dzielnie, nie?
No dobrze, to ja zejdę na twardy grunt tej metafory, bo co to dla nas oznacza? Tak jak wspomniałeś, przy tym pierwotnym harmonogramie i przy pierwotnych założeniach ja rozumiałem ten proces łączenia się czy komunikowania się platformy komercyjnej jednej czy drugiej z e-zamówieniami w ten sposób, że w momencie, kiedy zostanie udostępnione API, to wcześniej już będziemy mieli tą pracę zrobioną w całości i dostajemy jedynie sygnał, wtyczka jest gotowa, możecie się wpinać. Natomiast to, co to oznacza przede wszystkim dla zamawiających, to jest to, że urząd powie, że API jest, to wcale nie oznacza, że platformy się teraz z dnia na dzień połączą, bo dopiero razem z pełną dokumentacją to API zostaje udostępnione, czyli nadal to się nie wydarzyło.
No, czyli mamy, jak nie wydarzyło się dokładnie, API wciąż nadal nie ma. <clears throat> I musimy być świadomi tego, że będzie tam bufor, tak? Będzie tam bufor pomiędzy momentem, jak API będzie wydane, a tym, jak platformy będą mogły się połączyć.
Dokładnie.
Ale to jest jakby poboczny wątek tak naprawdę całego case'u.
Z jednej strony tak.
To, co nas cieszy, to faktycznie brak obowiązkowości, bo wielu zamawiających się o to martwiło i pytali i dzwonili, czy tu będzie obowiązek, bo odpalają mnie, moi drodzy, obowiązku nie ma.
Mhm.
Możecie spokojnie funkcjonować tak, jak funkcjonowaliście. No chyba że jesteście na mini portalu, to tak czy siak czeka was zmiana. Pytanie, czy to będzie zmiana w kierunku szlifowanych e-zamówień, czy będzie to zmiana w kierunku platformy komercyjnej,
Dokładnie. Ja się nie do końca z tobą zgodzę jednak, bo z kontaktu z zamawiającymi ja wyciągam taki wniosek, że wielu czeka jednak na to, by nie korzystać ze zamówień, jeżeli mówimy o platformie zakupowej, to znaczy, żeby móc się bezpośrednio ogłaszać już bezpośrednio na platformie i faktycznie może być taki dysonans poznawczy. Przecież już macie API, to dlaczego tego jeszcze nie ma? No nie ma dlatego, ponieważ prace faktycznie się rozpoczną później, no i jednak w tych zamówieniach jakoś funkcjonować będzie trzeba. Natomiast w stanie docelowym plus jest taki, że jeżeli no ktoś na zamówieniach, mówiąc bardzo delikatnie, działać nie lubi, preferuje inne rozwiązania, no to ten moment, kiedy się powiedzmy uwolni od takiego obowiązku, chociażby w zakresie ogłoszeń, chwilę potrwa. No i jedna rzecz na koniec, która myślę urośnie w naszym przypadku do kolejnego filmu, to jest ten fragment wypowiedzi prezesa Nowaka odnośnie synchronizacji zamówień z obecną ustawą, jakoby to był powód do tego, że ustawa nie musi być i nie jest nowelizowana. Tu mam, szczerze mówiąc, szereg konkretnych wątpliwości, które już omówimy sobie dokładnie.
które omówimy na następnym filmie, żeby niepotrzebnie nie przedłużać. Dziękujemy wam za to dzisiejsze spotkanie. Dziękuję, Mateusz, za miłą rozmowę.
Dzięki.
Pozdrawiamy pana prezesa i was wszystkich. Trzymajcie się dzielnie, elektronizujcie śmiało.
Do zobaczenia.